Jak widzowie, z tej strony ja, Hubert, i dzisiaj zaczynamy czterdziesty drugi odcinek z serii Farming Simulator szesnaście. O, dobra, tak będę musiał trzymać kamerkę. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słychać, ale pewnie tak, no nie wiem, zobaczymy później. Dobra, i dzisiaj zaczynamy nawożenie. Jak widzicie, normalnie już kamerkę mam ustawioną. Nie to, co w tych pierwszych odcinkach zawsze było, ale dobra, teraz będziemy rozwozić gnój. Czekaj, gdzie jest rozrzutnik? Gdzie jest rozrzutnik? Tu. Mam plan na kupno nowego rozrzutnika, ale nie wiem, zobaczę. Bo teraz bym sobie kupił nowy rozrzutnik. I siewnik jeszcze, no nie? Teraz jeszcze. Później jeszcze nowy kombajn. Powiem tak. I by było cacy, nie? Ale słabo będzie mnie słychać, bo już to chyba widzę. Dobra, mniej ważne. No to włączamy pracownika. Będziemy rozwozić gnój, no nie? Trzeba go rozrzucić w sumie. Ładnie on wygląda. Zestawik. Jest wszystko na równo. I patrzcie datę, Jezu, aż ósmego czerwca to nagrywam, no nie? Po jakim czasie, jak, kiedy to będzie ten odcinek? Nie wiem. Na pewno w lipcu ten odcinek wleci, albo... No na pewno w lipcu. Ale powiem wam tak, jak będzie już lipiec, to już przez pewien czas nie będę nagrywał odcinków i nie będę wrzucał przez parę tam dni, no nawet przez miesiąc nie wrzucę odcinka ani shortsa, no bo będę u wujka na prawdziwych żniwach. Nie to, co tam gra, tylko na prawdziwych żniwach, czyli ciągnikiem będę tam trochę pokieruję, może jak mi się uda, kombajnem pojeżdżę, no nie? Ale przeważnie to tam wujek mnie na może nauczy jeździć ciągnikiem, tak się pochwalę. No i będę pewnie tam jeździł ciągnikiem, no nie na gospodarstwie, tam w polu będę jeździł. No bo tam takich aż ulic, ulic miejskich to nie ma na tej wsi, no nie? Same tam pola tylko są, no nie? Ko- w komentarzach nie, nie możecie chyba pisać, bo są wyłączone, jedynie trochę na shortsach, to tak. Ale dobra, mniej ważne. Teraz se tu nawozimy obornikiem. No i że źle, żem zawsze tak wjeżdżam, bo się przyzwyczaiłem, a tam stoją maszyny i ten pracownik będzie mi tu Trójkąta stawiał z wykrzyknikiem, bo że coś mu już przeszkadza i nie może wyjechać. A tacy są debilni te pracownicy, że weź, no nie? Dobra. Mam plan nad kupnem jeszcze później tego pola. Ale to przyszłość. No nie? O, to jeszcze jest przyszłość daleka. Dobra, czekajcie, bo już o. Już by mi tu pokazał, ale już nie chciałem się wkurzać, no nie? Dobra, czekajcie, bo mi coś w paznokciutku utkwiło, ale już wyciągnąłem, to więc jedziemy dalej, dobra. Pewnie słabo będzie mnie słychać, to już czuję, ale jakoś się przeżyje. Dobra. Teraz jedziemy na te pole. Obornika mam szczerze to sporo nawet. Ej, nie widzowie, bo tak, raz był farming za darmo i kurde na telefonie, no nie? Może niektórzy wy jako pobraliście, ale no ja nie pobrałem na komputer, bo tak to bym wam nagrał serial na telefonie, to nawet nie wiem. Nie, nie wiem jak to się gra na telefonie, nagrywa odcinki na telefonie. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem i nie powiem, bo nie wiem. Aha, a bo na nie moje pole, no tak. No wiem. Dobra. Dobra, jedziemy dalej. Dzisiaj same, sam obornik tylko, no nie. Hmm. Nie wiem, co by kupić później. Z serii Sąsiad Biedny i Bogaty już nie, na, nie nagrywam, no nie. Starczy już mi tych odcinków. No nie. To drugie nie wrzucam, bo nie mogę. No nie. Bo są za długie. No ale dobra. No o tym właśnie mówię, że to na nie moje pole leci. Dobra. Nieważne. Teraz tu trzeba nawozić. Może za dwa sezony uda mi się na nowy kombajn uzbierać.
Już nawet zapomniałem, co na tych odcinkach mówiłem i na co zbieram, to już nawet nie wiem. Ech, trudno, no nie. Ale chyba jak dobrze wiem, to ja chyba zbieram na nowy kombajn. Jak dobrze pamiętam. Ale najpierw też siewnik kupię, jak na początku odcinka mówiłem, i rozrzutnik, no nie. Plus wię-, nowszy kombajn, ciągniki i kombajn, no nie. Trzeba trochę unowocześnić tą moją gospodarkę, no nie. Nowocześniejszą zrobić. Później se pole dokupić jeszcze. Tamte ze sto pięćdziesiąt i potem jeszcze później te, o, za sto dwadzieścia. No i później by się gospodarka rozwijała, no nie. A ja się przeżyje, no nie. Jakoś. Kukurydzę? Gdzie by tu teraz posiać kukurydzę? Powiedzcie mi. Hmm. Nie wiem, wiecie? A już skończyło się. Dobra. Kukurydzę to nie wiem, gdzie bym posiał, no, ale chyba na pewno znowu tu. Nie, tu bym posiał, o. Tutaj. Kur. Naprawdę nie da się tego powiększyć? Ja, jakie gówno. Nie no, ja nie wytrzymam. Dobra, mniej ważne. E, tutaj bym miał, o, kukurydzę. Tu bym miał rzepak. No tam tradycyjnie pszenica, no nie, bo musiałbym mieć no nawóz jako, no nie, jako gnój, o, obornik. Jedzie z obornikiem. O, się kamera za tam ściała. Dobra, przepraszam za kamerkę chwilową. Ale tak to jest, no nie. Dobra, poczekaj. Ja cię tu zwolnię, kochaniutki. Ja już sam to zrobię. Zobaczcie, jaka bóżnica, ciemna jak w dupie u murzyna, powiem już tak, no nie. Dobra. No i starczy już. I teraz jedziemy na nasze ostatnie pole, które tylko mamy, no nie. Bo więcej pól nie mamy. Wystarczy nam tamto jeszcze. W sumie to my mamy gdzieś dwa hektary. Albo z hektar. O! No bo tak. Tam po jeszcze powiedzmy te dwa małe to mają po pięćdziesiąt arów. A to te masz gdzieś z hektar. W grze. Bo w realnym życiu to bym miał gdzieś parę arów to ty pole.
Ale w grze inaczej jest, no nie? O. O Jezu, dobra, mniej ważne. Mhm. Resetuję, rozwozimy obornik. No. Jakoś to się trzyma, no nie? Wszystko to się trzyma. Jaki mały ludzik, czyli bym był ja w prawdziwym życiu, no nie? O matko, nie, tylko nie wiatę, nie wiatę. Dobrze, ma farta. A ładnie to wygląda tako z bliska, no nie? Powiedzcie sami. No, już dziesięć minut. No wiem, jest trochę długo, ale trudno. I gadam i rozwożę, no nie? Tak, żeby tak zachęcić odcinek fajny zrobić. Ale ładnie to wygląda, no nie? On tak szybko też jedzie. <laughs> Oj, kamera, dobra. No już mnie trochę ten, zamyśliłem się, sorki. No ale jakoś ten odcinek wygląda, no nie? <clears throat> Zaraz skończymy, bo zaraz się skończy nawożenie. I tyle by było na ten odcinek, no nie? W następnym odcinku będą siewy tego wszystkiego. W sumie na dwa odcinki zrobimy siewy. Tutaj będą siewy pszenicy oddzielnie, a tam będą siewy i siewy kukurydzy i rzepaku też e, w jednym odcinku. No i tyle, no nie? No. No. Więc tak, no nie? Powiem. Teraz będę zbierał na nowy rozrzutnik i na nowy siewnik. No nie? Żeby szybciej robota szła.
No, a później w dalekiej przyszłości pój-, yy, ten kostkarkę kupię, prasę do kostek, no nie? I tyle będzie. Ale powiem wam tak, seria będzie, no nie wiem, może będziemy mieli z sześćdziesiąt odcinków z tej serii, albo nawet ze z dwieście. Powiem wam tak. Czyli może w dwa lata się wyrobimy z tą serią. Albo z rok czasu. No nie? Dobra. Jedziemy dalej. I to by było na tyle z tego odcinka, no nie? Teraz wchodzimy sobie na gospodarkę. Oj, trzynaście minut. Dobra. No i to tyle, no nie? By było, dobra. Oj, się coś nie gierka. Nie, nie, nie. Tak, dobra. Się przycięło, no nie? Takie lekkie... O, były takie zacięcia, no nie? Sami później zobaczycie. O, taka siatka, no nie? To właśnie są te zacięcia, jak widać, o. Dobra. Albo ten... Kamerka jest brudna? Nie. Dobra, mniej ważne. To by było na tyle. Cześć!